Ballada. Balladę śpiewamy, a może tańczymy, czy czytamy. Ballada to jeden z gatunków literackich o kilku charakterystycznych cechach. Ludowość Czerpanie z ludowych wierzeń, mądrości, przysłów i poglądów na świat. Motyw winy i kary. Zło powinno być ukarane. Budowa synkretyczna. W jednym utworze pojawiają się elementy liryki, emocje, nastroje, elementy epiki, fabuła, narracja oraz elementy dramatu, dialogi, akcja. Obecność postaci fantastycznych, duchy, diabły, zjawy, budowa stroficzna, podział na zwrotki. Ballare w języku włoskim znaczy tańczyć. Na początku więc ballada była rodzajem śpiewanej, tanecznej opowieści gminnej, czyli ludowej. Z czasem tacy poeci jak choćby Adam Mickiewicz. Uczynili z ballady prawdziwe dzieła sztuki. Ballady i romanse. Powrót taty. Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca. Ranki i wieczory we łzach czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza, bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki biegą wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię, potem w imię ojca, syna i ducha świętego, bądź pochwalona przy najświętsza Trojca teraz i czasu wszelkiego. Potem ojcze nasz i zdrowaś i wierzę dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki i litanią do najświętszej matki, starszy brat śpiewa, a z bratem, Najświętsza Matko. Prześpiewują dziadki. Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot. Wozy jadą drogą i wóz znajomy na Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą: Tato, ach, tato nasz jedzie! Obaczył kupiec. Łzy radośnie leje, z wozu na ziemię wylata. Ha! jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa? Ciotunia domowi, a ot! Rozynki w koszyku, ten sobie mówi, a ten sobie mówi Pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła, Ja z dziećmi pójdę ku miastu, idzie. Aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było dwunastu. Brody ich długie, kręcone wąsiska, Wzrok dziki, suknia plugawa, Noże za pasem, miecz u boku błyska, W ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły, Tulą się pod płaszcz na łonie, truchlają sługi. Struchlał pan, wybladłe, Drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek. Tylko puszczajcie nas zdrowo. Nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja. Ten już wóz wyprzęga, zabiera konia, drugi pieniędzy krzyczy i buławą sięga. Ów z mieczem wpada na sługi. Wtem stójcie, stójcie! Krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi, a wypuściwszy i dzieci, i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuję, a zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze pierwszy, bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierzy. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem, im więc podziękuj za to, co się stało. A jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, i ja i moje kamraty, tutaj za miastem, przy wzgórku u słupca zasiadliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham z początku porwał mię śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, Buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę I u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek Biegajcie sobie i za moją duszę. Zmówcie też czasem paciurek. Sprawiło, że kupiec z dziećmi ocalili życie? Postaraj się odnaleźć w tekście opis zbójów. Wyobraź sobie, że jesteś tytułowym tatą. Czy potrafisz opowiedzieć, co zdarzyło się na wzgórku za miastem? Znasz jakieś inne dzieła literackie, w których zły bohater przemienia się. A może zapytasz o to dorosłych?